Aha, to no proszę pana, w czasie okupacji, to był, no w czasie okupacji, trudno mi powiedzieć, który to był konkretnie rok, ale przyszli, przyszedł złodziej tu do, na to gospodarstwo, do, do mojego, moich rodziców i y, ukradł klacz. Piękna, siwa klacz była w, na, w obórce, prawda? No i wyprowadzili tą klacz i ukradli. No, ojcu było i rodzicom bardzo szkoda, starali się jakoś pytać ludzi, prawda, żeby odnaleźć tą, tą klacz. No i tak też było, bo sąsiad był tam na wsi, konkretnie na wsi, na Chąśnie. I tam kuzyn mu powiedział, że ze wsi tam jeden gospodarz przyprowadził piękną klacz, ma w oborze. No przyjechał, wrócił sąsiad do, do swojego domu tu na Rząśno, przyszedł oczywiście, powiedział ojcu, no i od razu wsiedli na rowery, bo to taki był wtedy środek lokomocji i pojechali. Oczywiście ojciec od razu poznał, że to jego klacz, prawda? No i po wielkich perturbacjach, bo on tam ten, co ukradł, tam się tłumaczył na różne sposoby, że, że, że to ktoś tam przyprowadził mu, no ale w końcu odebrali, zabrali tą klacz, przyprowadzili. No i ojciec w dowód wdzięczności, prawda, pobudował tą kapliczkę. Właśnie, już wcześniej powiedział, gdy się odnajdzie, to właśnie pobuduje kapliczkę. I pobudował tą kapliczkę, ciesząc się tym, że ta klacz się mu odnalazła. No to cała, cała ta historia tego.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No tylko